Jam jest dudka Jezusa mojego, będę mu grał z serca uprzejmego.
Graj dudka, graj, graj panu graj, graj dudka, graj, graj panu graj.
Zagram panu w kozłowe dudeczki, dla Jezusa i dla panieneczki.
Graj dudka, graj, graj panu graj, graj dudka, graj, graj panu graj. Przybieżeli do Betlejem pasterze, przygrywali dzieciąteczku na dudach. Hej, grali, śpiewali, a drudzy tańcowali po dudach, po dudach. Hej, grali, śpiewali, a drudzy tańcowali po dudach, po dudach.
A ty, chłopcze, nie boisz się tego diabła?
Przecież, przecież ja go znam!
Mnie się boisz? Mnie? Mnie się boisz?
No ale tej śmierci to ty też się nie boisz?
Przecież to jest Franek!
Mnie się nie boisz? Mnie? Mnie?
Oj wy, chachary, się już teraz niczego nie boicie.
Królowie, monarchowie, wschodnich krajów niosą dary.
Zwyczaj kolędowania związany jest ze świętami Bożego Narodzenia. Kolędnicy chodzili w naszym regionie od drugiego dnia świąt do święta Trzech Króli. Odwiedzali domostwa, życząc gospodarzom zdrowia, dobrych plonów, żeby się darzyło w stodole, oborze i na dworze. Śpiewano wspólnie kolędy, a gospodarz i gospodyni wynagradzali różnymi datkami. Śpiewano: dejcie nam tu dejcie, co nam mocie dać i nie koszcie nam długo czekać. Staramy się ten zwyczaj odtwarzać, pokazywać nowym pokoleniom w różnej wersji. Chodzenie po wsiach hazackich, odwiedzanie gospodarstw oraz w wersji scenicznej.
Ugoszczą tam ciebie smołą, boś ty jest brzydki. A w piekle będzie wesoło, ugoszczą tam ciebie smołą, boś ty jest brzydki. Gospodyni, domowa mistrzyni, okaż swoją.
Grupa kolędnicza to chłopiec z żłóbkiem, chłopiec z gwiazdą, dzieci z darami dla dzieciątka, trzej królowie, pastuszkowie, śmierć, diabły i kapela dudziarska. Projekt ten dofinansowany jest z budżetu samorządu województwa wielkopolskiego oraz gminy Rawicz i zarządu powiatu rawickiego w ramach zadania Dziedzictwo kulturowe Hazackiej Wsi Rozwój zespołu Wisielokij. Zwyczaj ten przygotowaliśmy w formie online.
Ci gospodyni, domowa mistrzyni, okaż swoją łaskę, każdy ma paskę. A jeśliś nie smera, daj i kopę sera, hej kolenda, kolenda. A jeśliś nie smera, daj i kopę sera, hej kolenda, kolenda. Już my gospodynie okolędowali, od góry do dołu ze wstążek obrali. A teraz ci dziękujemy, zdrowia, szczęścia wam życzymy na ten nowy rok. A teraz ci dziękujemy, zdrowia, szczęścia wam życzymy na ten nowy rok.
Zachodzi, a miesiąc chodzi. Słoneczko zachodzi, a miesiąc chodzi. Do tych naszych gospodarzy, do tych naszych gospodarzy z kolendą chodzi. Do tych naszych gospodarzy, do tych naszych gospodarzy z kolendą chodzi.
Ci gospodarzu, domowy szafarzu, nie bądź tak osały, nie mały, co nieco spotyka
Do tego skiernika, hej kolenda, kolenda. Co nieco spotyka do tego skiernika, hej kolenda. My tu do was szopą po kolędzie, niech wam tutaj z nami przykro nie będzie. A czy będzie, czy nie będzie, to się kolędować będzie w tym waszym domu. A czy będzie, czy nie będzie, to się kolędować będzie w tym waszym domu. Anioł leci, gwiazda świeci, aż do żółka ubogiego, wóz z osiołkiem stoją z wołkiem, z pastuszkami wedle niego, wedle niego. Wóz z osiołkiem stoją z wołkiem, z pastuszkami wedle niego, wedle niego. Daj bracia po kolędzie, kolenda niech
brzmi wszędzie, bo się Chrystus nam narodził, radować nam się godzi. To kolenda staropolska, niech ją śpiewa cała Polska, tak jak my po kolędzie. To kolenda staropolska, niech ją śpiewa cała Polska, tak jak my po kolędzie.
Diabeł, zagraj nam coś!
Wiwat bratu memu, wiwat i małemu, wiwat bratu memu, wiwat i małemu, wiwat. Dzieciąteczku, co tu leży na sianeczku, wiwat. Dzieciąteczku, co tu leży na sianeczku. Wiwat bratu memu, wiwat i małemu, wiwat bratu memu, wiwat i małemu, wiwat. Dzieciąteczku, co tu leży na sianeczku, wiwat. Dzieciąteczku,
co tu leży na sianeczku. Dom Jezuskowi słodkich jagódek, pójdę z nim w malutki serca ogródek. Dom Jezuskowi piękne jabłuszko i moje malutkie całe serduszko. Dom Jezuskowi z chlebem masełka i moją kukiełkę w jego jasełka. Cyk, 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 zasypia małe dzieciątko. Oto już zasnęło niby kurczątko. Cyk, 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 wszyscy się spać zabierajcie. Małego dzieciątka nie przebudzajcie.
Jam jest dudka Jezusa mojego, będę mu grał z serca uprzejmego.
Graj, dudka, graj, graj panu, graj. Graj, dudka, graj, graj panu, graj.
Zagram panu w kozłowe dudeczki, dla Jezusa i dla panieneczki.
Graj, dudka, graj, graj panu, graj. Graj, dudka, graj, graj panu, graj.
Na piszczałce i na multaneczkach, Na bandurze, baj na skrzypeczkach.
Graj dudka, graj, graj panu, graj. Graj dudka, graj, graj panu, graj.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.